Cześć, z tej strony Mirek. W tym filmie zaprezentuję Wam TV Box od Playa. Tak dokładnie, dobrze słyszycie. Ostatnio przechodziłem kilka dni temu obok salonu Playa i zobaczyłem to oto pudełko. Po chwili dowiedziałem się, że mogę wypożyczyć to urządzenie na 6 miesięcy bez żadnych opłat i tak naprawdę każdy z Was może skorzystać z tej oferty. Zaraz zobaczycie szczegóły tej oferty. Wszystko Wam zaraz powiem, pokazując stronę internetową Playa, ale kilka słów o tym cacku, które trzymam w tej chwili w ręce. W skład zestawu wchodzi pilot z bateriami. Zobaczcie, jak wygląda pilot do tego urządzenia. Mamy przycisk HBO, Netflix. Możemy wydawać polecenia głosowe. Zresztą w następnych filmach zobaczycie, jak to działa. No i oczywiście w zestawie są również baterie. Dodatkowo jest dołączony kabel ethernetowy, kabel HDMI, zasilacz, instrukcja obsługi, z którą warto się zapoznać. Ja Wam pokażę tą instrukcję obsługi. Na samym wstępie warto zapoznać się ze wszystkimi funkcjami urządzenia. Ja zaraz o tych funkcjach jeszcze Wam wszystko powiem. No i oczywiście zasilacz, żeby zasilić urządzenie. No i oczywiście samo urządzenie. Teraz co widzimy? To jest panel tylni. Tutaj mamy wejście na zasilacz, kabel ethernetowy, HDMI, żeby podłączyć do telewizora, USB, żeby podłączyć jakiś pendrive lub dysk, no i wejście antenowe.
Szczegółowe informacje znajdziecie na stronie Playa www.play.pl/testuj-tv. Po otwarciu tej strony internetowej zobaczycie informacje o możliwości testowania Play Now TV, czyli TV Boxa przez 6 miesięcy za 0 zł. Dołącz do testów i jako pierwszy poznaj możliwości telewizji w Play. I teraz zobaczcie poniżej, mamy informację jeszcze raz, bez opłat i zobowiązań. Jedynym zobowiązaniem jest, tutaj nie do końca się z tą informacją zgodzę, ponieważ należy podpisać umowę i jeżeli tą umowę będziecie chcieli po 6 miesiącach kontynuować, to z tego co pamiętam około 30 zł jest opłata za dzierżawę tego sprzętu, za użytkowanie tego sprzętu. Wartość sprzętu w przypadku uszkodzenia to z tego co pamiętam 300 zł. Więc no, przez 6 miesięcy może nie macie opłat, no ale jednak te zobowiązania są, bo musicie potem podjąć decyzję, czy anulujecie tą umowę, odwołujecie ją, rozwiązujecie, czy pozostajecie. No i niestety trzeba będzie tutaj za to zapłacić za to urządzenie. Teraz tak, co mamy? Pakiet kanałów. Otworzymy sobie. To jest pakiet kanałów, który jest dostępny od ręki po włączeniu urządzenia.
Dobra, zobaczmy dalej. TV Box z dostępem do podstawowych kanałów telewizyjnych oraz pilotem z wyszukiwaniem głosowym. Jak to działa w następnych filmach. Jak działa testowanie? I tutaj macie kilka informacji, jak to wygląda. Możecie wypełnić formularz, możecie pójść do salonu, do czego oczywiście zachęcam. 6 miesięcy bez opłat, później ewentualnie rozwiązujecie umowę albo pozostawiacie. Myślę, że to jest naprawdę bardzo ciekawa opcja, zwłaszcza dla osób, które nie mają Smart TV, bo te, które mają Smart TV, to tak naprawdę te wszystkie aplikacje zaimplementowane są już w telewizorze. Ale osoby, które nie mają Smart TV, na pewno docenią to rozwiązanie, ponieważ tak naprawdę ono daje naszym telewizorom po prostu inteligencję. 6 miesięcy testów i co dalej? Tutaj macie informacje. Jeszcze raz, co można oglądać. Podstawowe kanały telewizyjne, to jest to, co powiedziałem. Polsat, TVN, TVP od 1 do 2, TV4, TV Puls. I teraz zobaczcie, jeżeli jesteście zainteresowani, możecie wykupić sobie pakiet telewizyjny Play Now, pakiet Extra, Sport lub Kids. I teraz tak, jak bierzecie pakiet Extra, to macie takie kanały dostępne za 20 zł miesięcznie, pakiet Sport, pakiet Kids, pakiet Netflix, HBO Go. To możecie dokupić do usługi właśnie tego TV Boxa. Co jeszcze zyskujesz? Tutaj macie dodatkowe informacje. Urządzenie jest w pełni kompatybilne z technologią 4K HDR. Oczywiście film, który będzie nadawany, musi być nadawany w technologii 4K, więc w tej chwili jest to duży wybieg w przyszłość, aczkolwiek myślę, że lada chwila, a telewizja 4K będzie już na co dzień i wtedy na pewno to urządzenie będzie w pełni funkcjonowało tak, jak zakładamy. A żeby zobaczyć, jaki jest obraz, jaki jest dźwięk z tego urządzenia, no to w tym momencie zachęcam Was do kolejnych filmów, w których będę testował TV Boxa. Dostęp na wielu urządzeniach, oglądaj treści na smartfonie, tablecie, laptopie, komputerze i telewizorze. No to już jest bardziej do tej oferty wyżej. Sterowanie głosowe, nagrywanie programów, przechowamy je dla Ciebie w chmurze przez 180 dni. No to już jest tak naprawdę w momencie, kiedy podpiszecie umowę na nie TV Boxa, a na te kanały, które są powyżej. TV Box, pilot z funkcją wyszukiwania głosowego, prosta instalacja w 3 krokach. Zobacz, co jeszcze znajdziesz w TV Box. Tidal, YouTube, Player i wiele innych aplikacji Android. I tutaj ciekawostka.
W urządzeniu jest zainstalowane oprogramowanie właśnie Android, dlatego też możecie je połączyć na przykład ze swoim kontem w Google. Możecie zsynchronizować tego Androida ze swoim telefonem komórkowym. To jest w pełni sprawny Android, taki sam jak na waszej komórce, także naprawdę można sporo rzeczy zrobić. To zobaczycie w kolejnych filmach. No i tutaj macie ofertę. Ja powiedziałem 30 zł, około 30 zł. Tutaj widzę, że jest 20 zł po podpisaniu dwuletniej umowy. Znaczy, umowę od razu podpisujecie dwuletnią, tylko jeżeli nie zrezygnujecie w przeciągu 6 miesięcy i będziecie dalej korzystać z tego urządzenia, to opłata za urządzenie to 20 zł. Dodatkowo za pierwszy miesiąc bez opłat. No i dobrze. Dokumenty, informacje. I to wszystko, jeżeli chodzi o tą stronę. No wszystko macie do testów naprawdę świetne rozwiązanie, zupełnie bezpłatnie, także naprawdę bardzo fajna oferta dla klientów obecnych, potencjalnych, nawet ci, którzy nie chcą być klientami w Playu, takie urządzenie mogą nabyć do testów. Jak korzystać z Play Now TV? Tutaj macie informacje, tu macie podaną stronę internetową. Oczywiście w opisie te wszystkie informacje będą zawarte. No i pierwsze uruchomienie też jest w serwisie. Informacja, jak uruchomić, aczkolwiek nie musicie tego czytać i oglądać, ponieważ ja przygotuję Wam filmy, które poprowadzą Was przez proces nie tylko uruchomienia, ale również i przez proces konfiguracji urządzenia. No i pokażę Wam, co to urządzenie daje, jakie możliwości, w jakiej jakości.
Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tym urządzeniem. Zapraszam Was na po pierwsze testy we własnym zakresie. W tym celu musicie udać się do salonu Playa, ale również zapraszam na kolejne moje filmy, w których będę pokazywał podstawowe informacje, jak podłączyć i uruchomić ten TV Box, jakie możliwości dodatkowo jeszcze prezentuję. Także czekam na Wasze pytania, na Wasze opinie, komentarze. Zachęcam Was do weryfikacji tego urządzenia już we własnym zaciszu, we własnym domu. Testujcie, komentujcie, czekam na Wasze opinie. Dzięki za poświęcony czas. Aha, pamiętajcie, jeżeli film Wam się podobał, łapka w górę. Zachęcam do subskrypcji kanału i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!